Taki krótki komunikat. Jak ktoś prowadzi mały kanał i chce docierać do zupełnie nowych widzów, to polecam robić shorty. Dziś w końcu dotarłem do nowych widzów, bo materiał o Trzaskowskim momentalnie miał tysiąc widzów, a później system zauważył, że tak nie może być i całkowicie ściął oglądalność. Czasami zaglądam w statystyki. To nigdy czegoś takiego nie miałem. Teraz zobaczyłem dokładniej statystyki i po piętnastu minutach filmik miał dwa tysiące wyświetleń. Widzom materiał o Trzaskowskim nie podobał się. Trudno. Może chociaż jeden nowy widz zastanowi się, co jest grane w Polsce. Ostatnie minuty wejścia na ten filmik oglądają już tylko moi subskrybenci.